Cześć kochani, witajcie w świecie Toca Life World. Ja jestem Iza i zabiorę Was dzisiaj na kolejną wspólną przygodę. O, hej, już jesteś! I jak było? Jak wasza randka w teatrze? Ach, no powiem Ci, że mogłoby być lepiej. Zabrał mnie na fantastykę. Ups, nie zapytał, co lubisz. Ale i tak bawiłam się świetnie. Zobacz, dostałam koronę z charakteryzatorni. Wow, czyli zwiedziliście też zaplecze teatru. Tak, i to chyba była najlepsza zabawa. Tam jest mnóstwo masek, mnóstwo kostiumów i cała masa rzeczy do zrobienia. Musimy tam kiedyś się wybrać. Jeśli nas wpuszczą, bo tam chyba trzeba mieć niezłe znajomości. To co, przebieramy się? No jasne, trzeba zdjąć ten outfit z teatru. Ja najlepiej się czuję w dresach. Korona też musi powędrować na półkę. To co dzisiaj robimy? Mam wspaniały pomysł na dzisiejszy dzień. Zabieram Cię do moich przyjaciół na turniej gier na konsoli. Ale ekstra! I to właśnie takiej randki oczekuję. Mam nadzieję, że uda mi się namówić mojego współpracownika, żeby poszedł tam kiedyś razem z nami. No jasne, na pewno będzie fajnie, jak spotkamy się całą paczką. To co, wybieramy się do Tima i Jerry'ego? Oczywiście! O, hej dziewczyny, już jesteście! Cześć, witajcie, dobrze Was widzieć. Hej, cieszę się i dziękujemy za zaproszenie. Ale się ekstra przygotowaliście. Widzę, że jest nawet aparat, żebyśmy mogli sobie zrobić wspólne selfie. Ach, ta znowu z tym aparatem. No to co, w co dzisiaj zagramy? Pady dla Was, bardzo proszę, jeden dla Ciebie, jeden dla Ciebie. Ej, a Ty gdzie zgubiłeś swojego pada? Ups, usiadłem na niego. Nie szkodzi! Częstujcie się dziewczyny, mamy dla Was super przekąski. Kupiliśmy tort, zrobiliśmy lemoniadę, mamy dużo owoców. Dobra, ekstra! Ale pyszny torcik, mniam, mniam, posmakuj. A ta już się objada. No nie, ja sobie zostawię ten kawałek na później. Uśmiech! Ale masz piękne zdjęcie. To co, gramy? Jest moja ulubiona gierka, czyli wyścigi. Super, to może najpierw my zagramy razem, a potem zmienią nas chłopacy. Ekstra pomysł. Wiedziałem, że tak będzie. Zaprosimy dziewczyny i przejmą nam konsolę. Dobra, to może ja coś przekąszę.
Niam, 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 ale pyszne owocki. Może jeszcze torcika? Może jeszcze lemoniadkę? Ale pyszna lemoniada. Orzeźwiająca. To co, ścigamy się. 3, 2, 1, start! Ja będę pierwsza. Nie, nie, to ja wygram. Nie, mi idzie lepiej. Och, szybko ścigamy się do mety. I co, i co? Która wygra? Ja, ja, ja! Ej, to ja wygrałam. Miałam dzisiaj super szczęście. Słyszeliśmy, że byłaś wczoraj na randce w teatrze. Tak, zaprosił mnie mój kolega z pracy. I co, podobało ci się? Podobało jej się, ale zabrał ją na fantastykę. Ech, to nie wiedział, co ty lubisz? Ej, no już nie mówcie o nim tak źle. Skąd miał wiedzieć, jak ledwo co się znamy? No ja bym zapytał i dopiero potem organizował super spotkanie. W sumie macie rację, ale może następnym razem będzie lepiej. No jasne, nie martw się, zagrajmy. Dobra, to teraz co? Nasza wspólna partyjka? No jasne, gramy! Nie martw się, mała, na pewno następnym razem będzie lepiej. Ach, mogłam od razu mu powiedzieć, że sama wybiorę inny spektakl. Wcale nie, sprawiłabyś mu przykrość, chłopak się napracował i naprawdę myślał, że będziesz zadowolona. W sumie masz rację, ja bardzo lubię gry, lubię taki luźny styl życia. Nikt nie powiedział, że każdy musi lubić fantastykę, no ale nie oszukujmy się, większość lubi Star Warsy, a ja nie przepadam. Nie martw się, następnym razem na pewno będzie lepiej. Na co chciałabyś, żeby cię zabrał? No może na jakąś komedię romantyczną do kina? Ach, te kobiety. Zjedz sobie coś. Przecież tutaj już nic nie zostało, wszystko zjedzone. Jest jeszcze popcorn, smacznego. Okej, koniec partyjki, skończyło się jedzenie, muszę szybciutko dołożyć je na stół. Może jeszcze dam coś słodkiego. Mamy tutaj coś słodkiego? Tutaj są jakieś przekąski, mogą być ciasteczka. Może jeszcze tofu, dziewczynom na pewno bardzo zasmakuje. Może jeszcze wrzucę szybko kurczaka do piekarnika. Dobra, niech on się tam pichci i zaraz dziewczyny będą zadowolone. Wow, co tak pachnie? To chyba kurczak w piekarniku. Jak ci idzie? Ej, on już jest chyba gotowy. Trzeba go wyciągnąć, żeby się nie spalił. Masz rację. Uwaga! Podano do stołu! Zajadajcie się!
Ups, chyba zajadłam wszystkie smutki. Co? Zjadłaś całego kurczaka? Jak tak mogłaś? No, szczerze wam powiem, że mam w domu takiego głodomora, że musimy 2 razy w tygodniu jeździć na duże zakupy. A wcale tego po mnie nie widać. No cóż, zajadam smutki. Dobra, nie martwcie się, mam jeszcze steka, który wędluje właśnie na patelni. Odłożę sobie pada i stek za chwileczkę będzie gotowy. Wow, to moje ulubione danie. A tutaj u góry macie jeszcze makaron. Przecież dla reszty starczy. Ja chcę makaron, ja chcę makaron. Makaron z tofu. Najpyszniejsze co może być. Ja już podziękuję. Pójdę sobie zagrać partyjkę sama. Stek już chyba gotowy. Ups, wpadł do tofu. Czy to będzie dobre połączenie? Makaron, tofu i stek. Czemu nie? W sumie wszystko, co lubimy najbardziej. Niam, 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 ale pyszne. Pyszności. To co, najedzeni? Idziemy zagrać. Och, jak ja lubię spędzać czas z moimi przyjaciółmi. Są najlepsi na świecie. Zawsze potrafią poprawić mi humor. Cieszę się, że wpadłyście, dziewczyny. To co, kiedy partyjka następnym razem? Ja mogę wpadać tutaj do Was codziennie po pracy. Ja też, ja też, ja też. Ale nie zapomnij, że następnym razem musisz zabrać ze sobą swojego kolegę. Może jemu się u nas spodoba. Co ty na to? Świetny pomysł. Zaproszę go. To co, może jutro spotkamy się tutaj w piątkę? No jasne, zaproś go. Sprawdzimy, jakie gry lubi najbardziej. A czy on w ogóle lubi grać na konsoli? Jeśli nie, to zorganizujemy dla niego jakąś inną rozrywkę. Przecież na pewno ma swoich przyjaciół i też jakoś spędza z nimi czas. No jasne! Jestem podekscytowany, poznamy kogoś nowego, na pewno będzie ekstra. Chłopacy, a może na to jutrzejsze spotkanie przygotujemy jakiegoś grilla? Co wy na to? No jasne, grill to zawsze najlepsza opcja na lato. To co, gramy jeszcze partyjkę? Tak, tak, tym razem ja wygram. Niam, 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 ale pyszny popcorn. Ej, ale jesteś dobra, dojechałaś pierwsza do mety. Ekstra, wygrałam, wygrałam, teraz już na pewno będę miała szczęście. Dziękuję Wam za to dzisiejsze cudowne spotkanie.